W grudniu skończyło się przyjmowanie wniosków w ramach programu Mój Prąd, z którego kilkaset tysięcy gospodarstw domowych w Polsce skorzystało po to, aby sfinansować budowę paneli słonecznych na dachach swoich domów. Okazał się sporym sukcesem, ponad jeden gigawat mocy zainstalowanej właśnie w takich przydomowych elektrowniach i kilka miliardów złotych inwestycji z kieszeni polskich gospodarstw domowych, które zasiliło polską gospodarkę. Ta branża bardzo się rozpędziła. Mamy mnóstwo instalatorów fotowoltaiki w Polsce, którzy jeszcze rok temu pracowali w zupełnie innych zawodach. Więc pytanie, co dalej z tą branżą? Rząd pracuje nad nową wersją programu Mój Prąd. Być może będzie już nieco mniej korzystna. Przypomnijmy, że do tej pory to było pięć tysięcy złotych dofinansowania. Rząd zastanawia się nad nieco inną kwotą albo też częściowymi środkami zwrotnymi, czyli pożyczką w części umarzaną. Natomiast mamy dzisiaj do wykorzystania jeszcze inne mechanizmy wsparcia. Część miast, jak na przykład Warszawa, dofinansowuje wciąż instalacje fotowoltaiczne, niekiedy nawet wyższymi kwotami niż było to w ramach programu Mój Prąd. Też część wojewódzkich funduszy ochrony środowiska przyznaje na przykład pożyczki, ale z częściowym umorzeniem, nawet do dwudziestu procent, co znowu może oznaczać, że ta inwestycja wyjdzie podobnie jak w ramach programu Mój Prąd. Te programy są wciąż otwarte. Natomiast nawet i bez nich ta branża jest już dzisiaj na tyle rozpędzona i na tyle silna, że jest bardzo możliwe, że utrzyma się, że też ceny instalacji fotowoltaicznych będą nam jeszcze tanieć na tyle, aby zachęcić już kolejne rodziny w Polsce do inwestowania w fotowoltaikę bez wsparcia. Takimi sygnałami może być nawet to, że i największa firma instalacyjna fotowoltaiki w Polsce sama zaproponowała rabat pięć tysięcy złotych dla tych rodzin, które nie zdążyły na program Mój Prąd, więc wzięła na siebie koszty do tej pory rządowej, rządowego wsparcia. Widać więc, że jest jeszcze szansa na spadek cen instalacji fotowoltaicznych i że ten rynek będzie funkcjonować już na całkowicie rynkowych zasadach za chwilę.